To jest ostatnia walka z Veemonem. Tak, to jest bardzo prawdopodobnie jedna z trudniejszych walk i walczymy z moim własnym tym partnerem. Ale o ile pamiętam, chyba on nie ma żadnego Veemona w talii. Nie może mieć, ponieważ to jest karta partnera. Znaczy, mógłby mieć, ale no nie wrzucili mu. A może ma, a ja po prostu nigdy nie trafiłem, ale tyle razy co grałem w tę grę, nie przypominam sobie. A o ile pamiętam, jego talia chyba to jest talia z dinozaurami, czyli dużo będzie Greymonów, które są okropnie silną kartą, jeżeli damy, damy mu ewoluować. Nie chciałbym tego, bo z Greymonem może być ciężko, jeżeli on ewoluuje, na przykład ja nie. O, i trafiliśmy na Veemona na samym starcie. Pięknie. Przyda się bardzo. Yy, dobra, co my tu robimy? czterysta... Nie, nie przydam się. Sprzedajemy. Co on tu ma? Hmm, to jest ten. Yy, jak on ma? To jest całkiem mocna karta chyba, pamiętam. Monochromon. Kurde, pięćset czterdzieści ataku. Nie tak źle. No nic, yy, dobra, walczymy z kijanką. Czy ja mam coś, co... Nie, nic nie mam, co mi podbiło atak. Szkoda. Przydałby się mu ten. Zaraz, on może mnie za pięćset zaatakować. Nie chciałbym tego, ale pewnie tak zrobi. Yep, tak właśnie myślałem. Ale mamy na szczęście plus trzysta. Bardzo się to przyda. Hmm. Nie no, te kijanki to akurat takie trochę... Nie wiem, dziwny pomysł w ogóle. Ognista kijanka. Boiling Bubble. Tak, napluł w nas czerwonym wrzątkiem. Najwidoczniej kijanki to potrafią. Wow. No ale mamy niebieskiego dinozaura, który atakuje kijankę z główki, więc w sumie nie jesteśmy lepsi. Tak, ta gra ma parę dziwnych ataków. Hmm, co my tu mamy? Plusy do ataku bardzo się przydadzą i ewoluujemy. Co by tu oddać? Tego czy tego? Hmm, sześćset osiemdziesiąt. Ta, tego sprzedamy. Cyk. I ewolucja. Świetnie. Co my tu mamy? Blaze, Blast, Dino, Kick i Wild Buster. Czy ja mogę go może, może Wild Busterem zaatakuję? A, co mi tam? Jasne. Wild Buster za sto pięćdziesiąt, żeby go jeszcze bardziej obrazić. Oho, chyba że tam coś mu się trafi. Nie chciałbym. I jest, ale to jest właśnie Greymon. Z nim nie chciałbym za bardzo walczyć. Ma całkiem niezłe H P, nie, niezły atak. Ale chciałbym go mieć w talii. Przydałaby mi się taka karta.
Wild Buster. O! Slash. Tak, Janka umarła w iście szekspirowskim stylu, upadając, wiecie, na boku, powoli i wiecie, ta ręka na, na piersi, czy te trzy pazury na piersi. Brakowało tego jeszcze półgodzinnego monologu. Dobra, czy on ewoluuje w coś? Tak. W tyranom... Co? Przecież mogę... Co? Mogę się ewoluować, ty idioto! W niego! Masz trzydzieści. Chciałeś w niego ewoluować? Mogłeś go oddać, on ci daje dwadzieścia, miałbyś czterdzieści, w niego ewoluował. To nie ma sensu. Jesteś idiotą. A! Czym ja musiał jeszcze za własnego przeciwnika... Jakbym z nim był przy stole, autentycznie uderzyłem go po prostu. Dostałby ode mnie w twarz za to, że mnie obraża. Co on chce zrobić? A! Idiota. I jeszcze pierwszy zaatakuje, nawet nic mi nie zrobi. O, miałby szansę, ale nope. Bo jest idiotą! Fuck. Wow. A ja się tak staram. Ja, ja naprawdę myślę, ja staram się go pokonać, ale nie! Po co? Pluj mi w twarz. Masz tutaj ogniem w swój zielony tyłek. Okej, to było trochę zabawne. I dwa zero, ile się nie mylę. Ponieważ po raz kolejny, tak, jest idiotą, jestem aż zły na niego. Mógł dać z siebie wszystko. Dobra, co my tu mamy? Nie podobają mi się te karty. O, czy ja chcę ewoluować? Z drugiej strony mogę po prostu zachować, wiecie, osiemset dwadzieścia. A on ewoluuje na pewno w następnej turze. Dobra, zostawimy, sprzedamy ją. Zobaczymy, co nam rzuci. O, no to teraz musi ewoluować. O, i w niego. Hmm. Tak, to już nie jest za ciekawy yy, przypadek. pięćset czterdzieści. Ale to jest tym wygramy, no bo jak? Dobra, Dino Kick. I o ile... O cholera, on ma kółko pięćset czterdzieści razy dwa. Czy mogę zmienić atak? Nie mogę zmienić ataku. Fuck. Fuck, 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 fuck. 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 No trudno, będziemy mieć jedną przegraną. A nie. No i tak. Och, jego... I użył kółka. A, mogłeś wygrać. Ty idioto. Jesteś idiotą. Jestem... Kurwa. Jak... Jakby na to nie patrzał. <laughs> Po co ja się tak staram? Myślę. Ja uczę tego dinozaura kopać, ale nie, on... To jest, to jest po prostu czasami... Ah, i on jest liderem. Wow. Nie postaraliście się. No trudno. W głupim stylu, ale wygraliśmy.
I to była najgłupsza walka, jaką stoczyłem chyba w tej grze. Mógł wygrać ze mną już trzy razy. Ale nie, bo po co? O, teraz, no. Pewnie i tak by nie użył tego. Co za idiota ma tyle szans i nie używa żadnej z nich. Ja już byłem trzy razy pewien, że mnie pokona. <laughs> Ja ani razu to się nie spełniło. No, ale wygraliśmy z Veemonem. Jakimś cudem. Tak szczerze powiedziawszy, to z Meramonem i z Phoenixmonem miałem więcej problemów, więc nie wiem, czemu on jest y, liderem. Nie, może jakiś program, wiecie, wyrównywania, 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 przez niego nawet straciłem zdolności mówienia, wyrównywania szans dla dzieciaków, ale trzy zero, wygraliśmy. Dobra, poziom, poziom, pięknie. Szósty poziom, plus pięćdziesiąt do X. A, może być, jak będziemy mieć miejsce. Nic, co mnie interesowało. Interesuje mnie kolejny booster, jaki dostanę. Chyba jakiś dostanę, co nie? No, dawaj, Veemon, co ty tu masz? Wow, I can't believe it, I lost. Darn! Gosh darn, darn it! Battle Cafe, you haven't seen the last of me. I dostaliśmy kod do dżungli, miasto dżungla. Ciekawe, jaki tam kolor będzie dominował. I czerwonego boostera. I Red, Red Vegiemon. Hmm. To jest bardzo fajna karta. Jest bardzo... I ma świetną moc. Zaraz, jego X, X-owy atak zadaje zero i nie ma żadnego specjalnego efektu. No to już wiem, czemu jest taki dobry w innych miejscach. Ma niezły atak, ma duży H P, daje dużo y, tego, punktów do ewolucji i ma genialny support efekt. Za każdą y, kartę w moim D P slocie, y, którą on później usuwa, podnosi mi atak o trzysta. To jest świetne. To na pewno będzie mojej talii. Chyba już mogę zrobić nawet całkowicie czerwoną talię. I jeszcze jakąś kartę? Andromon. Nope, nie chcę Andromona. Jest czarny, ale jest ultimatem bardzo dobrym, ale no na cholerę nie. Ale jasne, do czarnej talii się przyda kiedyś. Tak, do zobaczenia. I o ile dobrze pamiętam, coś miało na nas czekać w kafejce. Rzućmy okiem. Tak, ty coś dla nas miałeś. Pretty well, in fact you're pretty awesome. Oczywiście, że jestem awesome. Stary, nigdy o mnie nie słyszałeś? Spójrz na tą twarz. Yy, tak, yy, mogłem z tą kiedyś zagrać, ale o ile pamiętam, będę z tą musiał kiedyś zagrać i będzie to ciężka walka. Oj, dostaliśmy od niego Digi Egg dla naszego partnera. I to jest bardzo fajna sprawa. Digi Egg, yy, co to było? Yy, Courage, to jest zaraz pewność siebie. Yy, zaraz, jak on się nazywał? Yy, <laughs> Chojra, nie, to był Chojrak, on się nazywał, bo była ta animacja, animowany serial Courage the Cowardly Dog i to było w Polsce jako Chojrak Tchórzliwy Pies. Nie wiem, czemu pomyślałem, że Chojrak. Dostaliśmy D J Jajo Chojraka. Nie, to było na pewno inaczej się tłumaczy. I możemy sprawić, że nasz partner Armor przemieni się, zmieni się w poziom Armor od razu, bez żadnych punktów, bez niczego. I to jest jedna z najfajniejszych rzeczy, jakie y, można mieć i dzięki temu właśnie partnerzy mają jakiś sens, żeby trzymać ich w y, talii, bo dzięki Armor Digi Ewolucji no, podnosi nam się każda statystyka. Nie ma w ogóle później już powodu, żeby y, czekać i zmienić naszego partnera w cokolwiek innego. Rzućmy teraz okiem na y, te jajo, co nam daje, na naszego partnera. O, macie, Flamedramon. Nasz partner od razu digiewoluuje i jego statystyki podnoszą się. Więcej H P, więcej ataku, sześćset, więcej niż każda moja y, chyba czempionowa karta. I jego X zmienia się na kontrę, co jest świetne. Bardzo mi się to przyda. I jeszcze podniesiemy sobie, no to nie ma co, nie ma sensu podnosić X o pięćdziesiąt, bo i tak mamy kontrę po ewolucji. Więc trójkąt do czterystu. Świetnie. Kurde. Nieźle nam idzie. Co jeszcze? Yy, jak może ktoś zauważył, pojawił się tutaj Fusion Shop. Yy, to jest sklep, w którym możemy z-, połączyć dwie karty. Na razie ten Fusion Shop nas nie interesuje, ponieważ jest do pierwszego poziomu, są trzy poziomy. I tutaj możemy tylko, y, łączyć ze sobą karty, no, z, wiecie, z efektami albo kart na poziomie R. Ja poczekam, aż będziemy na trzecim poziomie, będziemy mogli łączyć kartę na poziomie U, bo jest kilka sekretnych kart, które można tylko zdobyć, łącząc odpowiednie karty ze sobą. Więc cóż, idziemy do miasta dżungli, a jeżeli chodzi o ten odcinek, to było na tyle. Cześć!